Yo, hej, siema, cześć, z tej strony Mateuszyście, witam was po raz kolejny oczywiście na najlepszej stronie na świecie. E, no i co, klasycznie przed rozpoczęciem kod Matuszyst wpisywany w to miejsce. Daję oczywiście dziesięć procent do doładowania, skrzyneczkę Milspec za darmo na start dla nowego użytkownika. Przypominam, że strona jest oczywiście dla osób pełnoletnich tylko i wyłącznie. E, no i tak samo jak i ten materiał, także jeżeli nie macie osiemnastu lat, to po prostu z niego wyjdźcie. Cóż, przypominam, że oczywiście grajcie odpowiedzialnie i nie zachęcam, bo wiadomo jak jest, wiadomo jak jest, nie zawsze, nie zawsze uda się zrobić jakiegoś dobrego szponta. I no, większy, większości, większość, większość czasu to są z reguły porażki, także nie zachęcam, nie polecam, ale jak już się z tym zapoznaliście, to co? Otworzymy sobie na początku może Diamond Case'ika, zobaczymy, co z, z tego wyleci, to oczywiście możecie sobie odebrać między innymi z Mob, ona jakby taka Akibara wyleciała, no byłoby pięknie, ona jest kurewsko droga, no ale szkoda, niestety nie wyleciała. E, no i cóż, yy, co mam powiedzieć, co mam powiedzieć, co mam powiedzieć? Dokonaliście wyboru, zdecydowana większość powiedziała A K Vulcan, także sprzedajemy Inheritance'a, sprzedajemy sobie oczywiście tą emeczkę i zostają wam, ta, zostają takie w tym momencie skiny. Mamy trzynaście koła, no po ostatnim kurde odcinku, no to jesteśmy na takim proficie, że to jest i jeszcze trochę. Ja oczywiście sobie tego kałaszka wypłacę kurde dopiero niestety za trzy dni, bo jak na razie mam trade bana na głównym koncie, no ale zobaczymy, znaczy zobaczymy, no na pewno wypłacimy, ale zobaczymy, jak będzie. W tym momencie tak prezentują się skiny dla, na, dla was, jeżeli wpłacicie sobie między innymi taką dyszkę, to możecie zgarnąć takiego digla, taką emeczkę, takiego uspa. No wszystko, co tutaj widzicie, ja was oczywiście informuję i wiecie co, na moim Discordzie informacje, oczywiście na moim Kiku linki w opisie są do tego wszystkiego, e, także polecam, polecam się zapoznać z tym wszystkim. E, no i co, my już przejdziemy do szponta. No i dobra, zróbmy w takim razie jakiegoś grubasa na start, mam ochotę przywalić czymś konkretnym. E, mamy oczywiście tą skrzynkę za dwieście, mamy Hydrotusa, także na start sobie oczywiście je dodamy. No i później co, może jakiś e, Wrączysław dwa razy, no i wydaje mi się, że Meduza na koniec za czwórasa, taki start. Mamy, mamy naprawdę dużo, także możemy zaryzykować czwórką na start, na trzech under, dawno underdogów nie graliśmy. E, no i wydaje mi się, że takie coś może oddać. Ja sobie oczywiście tutaj piwko dopijam. Z racji, że jest piąteczek, to stwierdziłem, że po takim tygodniu, no ładnie zapitalałem na siłce, starałem się, no to zasłużyłem na, na jedno piwko. Uhuhu, ale start przyjemny. Blood in the Water za osiemset złotych, no powiem szczerze, że bardzo ładnie jak skrzynka za dwieście, ale niestety drugi rzut, no to to już jest tylko i wyłącznie connection. Ale z ostatniej jest jeszcze Kajman, to jak na razie bardzo ładny underdog się ładuje, mam nadzieję, że, że dla nas. Asimov na środek, no jak na razie powiem szczerze, że lepiej sobie wymarzyć nie mogłem, chłopaki tutaj boty naprawdę już nieźle podropiły, a nam na razie nic nie chce spać, spaść i mam nadzieję, że tak, tak będzie do końca. Mam nadzieję, że tak będzie do końca. No Hydrotusy bardzo słabe, bardzo przeciętne. Wronek.
O, jest gwiazdeczka i na środek siedem stówek. Pięknie Wrączysław zarzucił. No miejmy nadzieję, że... Och, pięknie, dobra. Huntsman Knife, Fate Factory New za tysiąc trzysta pięćdziesiąt, bardzo ładnie. E, no i jeszcze, no niestety, ostatni Wronek nic. Proszę, Meduza nie dymaj. Ostatnio dała mi Knighta, także teraz A W P, Containment Breach, Talon niedużo warty. Kurwa, ale wystarczył. Ajajajajaj, no szkoda. Szkoda, że to na środek takie gówno wyleciało, ten Containment Breach właśnie, o którym wspominałem, że chciałbym, żeby on do mnie wpadł.
Chcesz szybko i bezpiecznie sprzedać swoje skiny? W takim razie Sell Your Skins to strona, którą zdecydowanie polecam. Sam z niej korzystam i wszystko działa naprawdę sprawnie. Sprzedaż skinów trwa dosłownie chwilę. Do wyboru macie różne metody wypłat: PayPal, Revolut, a także kryptowaluty. A co najważniejsze, korzystając z mojego kodu Mateuszyście albo klikając w link w opisie, dostajecie dodatkowe bonusy, dzięki którym wasze oferty zawsze będą bardziej opłacalne. Obczajcie link w opisie i sprawdźcie sami, jak to działa.
No kurczę, szkoda, bo naprawdę, naprawdę bardzo dobra bitwa, dziewięć sześćset. Szkoda, szkoda, że się nie udało, ale dobra, jestem dobrej myśli, bo, bo dzisiaj ładnie dało. Jestem dobrej myśli, bo dzisiaj ładnie dało, nawet na tych początkowych. Także co, bandurka. E, dajmy sobie dwa Ocean Dreamy, dajmy sobie Denisa i wróćmy już na e, skrzyneczki bez Kougara. Dajmy sobie jeszcze dwa razy tą. Heczyk, Sweet sześćdziesiąt i na koniec dwie Desert Hydry. Bitwa gruba, zagramy grubo oczywiście, no ponieważ możemy zagrać grubo. E, ostatnio udało się naprawdę dobrze zakręcić, także no także dzisiaj będziemy po prostu grać, no być może nieodpowiedzialnie, ale jebie mnie to szczerze, jebie mnie to i lecimy w takim razie. Dwóch standard tym razem. Za sześć i pół. No tutaj chciałem zobaczyć wybuchy. Wcześniej nie dropiłem nic, przypominam, poza tą może meduzą. Także mam nadzieję, że teraz pięknie zobaczymy, e, zobaczymy po lewej stronie e, drogiej temy. No może nie z pierwszej skrzynki, no ale Bandura Hub wydaje mi się, znaczy zwykły Bandura. Chcę, chcę coś pokazać, no i chyba nie, na, nie po tej stronie Bandura, a daję Ginaldowi, nie? Chyba chłopaki, chłopaki się dogadują, nie? Fire and Water, tutaj coś dobrego. No to nie jest coś dobrego, pierwsza skrzynka tragedia, może druga? No nie, no to, to, to takich itemów szczerze nie chcę widzieć, to jest skrzynka za cztery stówy, a ja widzę gówno. I jeszcze Ocean Dream daje e, Brightwatera Bayoneta na prawo. Nie no, proszę, żeby coś tu w końcu wyleciało drogiego. No jak na razie kompletna tragedia z tych skrzynek. E, Kougary w ogóle... O Jezu, Sketcha jeszcze też nic nie leci. Nie no, proszę, ja nie chcę, żeby ta, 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 ta bitwa wyglądała jak takie gówno. Dragonfire, okej, Sweet sześćdziesiąt, trzyma klasę, trzyma poziom, dwieście na lewo, bardzo ładnie, odbijamy to, co traciliśmy. Ale Denis, oj, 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 tragedia. Desert Hydra, uratujesz mnie? No może nie pierwszy rzut? Proszę, ty, bo to jest niewystarczająco ten Dragonfire. Daj coś, d... no. Ajajajajaj, no nie jest dobrze, no kurwa nie jest dobrze, nie? Jeszcze tutaj Karambit Lore, co truje w ogóle, jaka cena.
No i chyba musimy się z Knightem pożegnać. Musimy się pożegnać z Knightem niestety. Ja oczywiście zakupię przedmiot za dwadzieścia koła, żeby, żeby się za bardzo nie poczuć na tym odcinku. dwadzieścia nie, o tak, tak się wpisuje. dwadzieścia, także kurde, ale ładne itemki tutaj są na tym przedziale cenowym. No to co? No to jakiegoś, niech będzie hydroponika, niech będzie hydroponika. Mamy osiem czterysta. Dobra, wiecie co? Spróbujemy. Albo wyjdzie, albo nie wyjdzie. Po raz kolejny na dwóch w standardzie zagramy i wydaje mi się, że między innymi, znaczy między innymi na pewno za ósemkę zrobimy. Po prostu zrobimy grubasa. Zrobimy grubasa, dodamy tak, tak. I na koniec jeszcze taki w miarę bezpieczny dream. No i teraz mamy czwórę, czwóreczkę tutaj, to rzucimy sobie howlem i dorzucimy sobie um, Desert Hydro. Desert Hydro, dwóch standard za ósemkę, także już grubas mega. No miejmy nadzieję, że to odda, nie? W sensie przed chwilą przegraliśmy bitwę na standardzie, tragedia leciała na lewo, więc teraz chcę zobaczyć po prostu max dropy. Chcę zobaczyć chociaż dwa max dropy yy, na lewo po prostu, z tych Cougarów. Początek, bardzo przyjemny Neon Rider, no ale chciałbym zobaczyć tego buza, nie? Mimo wszystko, o Jezus, Szymonek, <laughs> najgorszy drop nam dał, nie? Fast attack? O Jezus Maria, jaka tragedia, cztery siedem. Dual berety. O, jeszcze moja skrzynka mnie dyma. Proszę, chociaż nie te rękawice za szóstkę. Chociaż nie te rękawice. Okej, drugi najlepszy drop. Immediate Danger za cztery pięćset. Angel, błagam cię, ratuj. Coalition za czwórkę na prawo. Ja pitole, nie no, nie może się to tak skończyć. Dream. Najgorszy drop dla mnie. Powiedziałem dwa najlepsze dla mnie i dostałem dwa najgorsze. Howl, uratuj. To nie jest wystarczająco. I jeszcze na prawo jest droższy. Ja pierdzielę, nie wytrzymam. Nie, no to jest tragedia, to jest tragedia. Nic nie dropnęliśmy, dosłownie nic. Wiecie co? Ja tego tak nie zostawię. Do trzech razy sztuka, jak to się mówi. Do trzech razy sztuka. I trudno, polecimy grubo, polecimy grubo, ale jestem tego, jestem po prostu przekonany, że, że tyle razy po prostu zdymać mnie nie może. Tyle razy zdymać mnie nie może. Pięć hydr, dwa razy gacie, dwa razy meduza, lorka. Dwa razy meduza i lorka. Na dwóch standard. I ja chcę to zobaczyć czterdzieści koła. Bitwa za czternaście i pół. czternaście i pół. No chyba za coś takiego lajka musicie zostawić. A hasło na dzisiejszym odcinku to jest szpont. Mam nadzieję, że to będzie niezły szpont. Początek, Jaguar za dwa sześćset na prawo. Świetnie po prostu. Jaguar, o tym razem nie, na szczęście za, nie, nie, na szczęście nie za dwa, za dwa sześćset, nie? Desert Hydra, gówno z pierwszej skrzynki. Nie no, proszę. Proszę, ja chcę zobaczyć tutaj ogień. Po prostu chcę zobaczyć tutaj ogień. Ta skrzynka kosztuje dziewięćset dwadzieścia złotych jak coś. Nie chcę widzieć itemu za dwieście. Jakie to jest... No szrot po prostu, leci szrot jak na razie. Nie no, to jest, to jest po prostu jakieś niepojęte. Halo? Coś się tutaj wydarzy? Zero profitu? Meduza?
Najgorsze dwa itemy, wow. Ej, jest tragedia, po prostu jest tragedia. Nie no, proszę. Okej, jest gwiazdka z meduzy. Najcik dla mnie, tak jak ostatnio, albo Pandorki. Tak? No nie, motylek za czternaście, okej, okej. I Lorka nie dymaj. Lorka nie dymaj. Nie zdymała, dziękuję bardzo. O to chodziło. Dobrze, że w końcu coś dało, bo cała ta bitwa wyglądała tragicznie. Cała ta bitwa wyglądała tragicznie. I w tym momencie sobie sprawdźmy. trzydzieści trzy. Okej, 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 okej. Dobra, jeszcze jedną zróbmy. Jeszcze jedną. Ostatni rozchodniak. No może już nie aż taki pokaźny, ale taki konkretny mi się wydaje. Damy sobie dwie moje skrzyneczki, damy sobie Mastera i na końcu dajmy sobie Santiago. E, na trzech w Crazy Terminalu i najgorszy drop Santiago. No mam nadzieję, że tego stickera u mnie ujrzę po prostu. Mam nadzieję, że tego stickera u mnie ujrzę. No i zobaczmy. No i zobaczmy. Oj, oj, oj. No początek będzie niezły. Początek będzie niezły. Z mojej skrzynki. O, dwa max dropy. Okej, okej. Patrzcie to. Jednym strzałem bitwa się zwróciła. Już w tym momencie ta bitwa jest zwrócona razy dwa. Razy dwa. Na start bitwy. Z dwóch najtańszych skrzynek teoretycznie. Okej, Master jeszcze gwiazdką zarzuca. No to co, za siedem dwieście? Ten max drop? Witamy, witamy. sześć dziewięćset już w tym momencie. Witamy. No i proszę Santi, teraz dla mnie nic. Teraz dla mnie nic. To dał mi pięć dwieście, zwykły terminal. Kurwa, szkoda. Ajajaj, dobra, nie, nie będę się dalej podpalał. dwadzieścia osiem koła. Mamy niestety minus na dzisiejszym odcinku. Ale nie jest źle, bo mogłoby być zdecydowanie gorzej. Ja wam dziękuję za uwagę. Zostawcie lajka, zostawcie suba, patrzcie linki w opisie. Ja się z wami żegnam. Siema, cześć, nara.